Jeżeli ktoś zastanawiał się, jak wygląda trybuna prasowa w trakcie pandemii, no to poczekajcie, wyostrzę troszeczkę na nią. Dokładnie tak, mamy tutaj po jednym rzędzie dla dziennikarzy, oczywiście odstępy zachowane, maseczki jak widać na twarzy obowiązkowo. I muszę powiedzieć, że mimo tego, iż będzie dzisiaj stadion pusty, co oczywiście boli mnie, nie ukrywam, bo takie mecze to jednak przechodzi się też w ogromnej części dla kibiców, no to jednak czuje się taką podniosłą atmosferę. Trybuny puste, natomiast ogrom stadionu, też te emocje związane z dzisiejszym meczem i jego stawką mówią same za siebie, więc ja nie mogę się doczekać tego naprawdę fajnego widowiska. No i stąd właśnie relacjonować dla Was będę to, co wydarzy się w Poznaniu. Mam nadzieję, że to będą wyłącznie pozytywne relacje.
Element, który ja liczę też do waru i do ciebie, to jest losowanie i to odbywa się na nasz sygnał.
I jak to jest? 19?
19:57:40. Czyli jak gospodarze wychodzą 56, no to macie minutę na to, żeby się ustawić do losowania.
No to właśnie mówię, no czyli
Dzieje się chwila historyczna. Wznawiamy rozgrywki po przerwie spowodowanej pandemią. Zaczynamy tak jak Legia lubi, czyli z ostrym przytupem. Nasi piłkarze wybiegli na rozgrzewkę w koszulkach gotowi do pomocy, ale pod nią kryje się złoto, bo przyjechaliśmy tutaj po złoto.
Wydaje mi się, że przed samym meczem warto jeszcze przyjrzeć się pracy jednej osoby, bardzo ważnej dla zespołu, której praca często jest niezauważalna. Jest z nami Maciek Krzemień. Witam Cię, Maćku, serdecznie.
Witam serdecznie.
Powiedz, jak w dobie pandemii Twoja robota wygląda? Coś się zmieniło, czy nic się nie zmieniło w tej kwestii?
No na pewno dużo się zmieniło. Zmieniło się to, że nie mamy wstępu do strefy zero, czyli strefy szatni. Dlatego nasz kontakt z drużyną może być delikatnie ograniczony do naszej analizy na żywo, ale cały czas jesteśmy w kontakcie z ławką, cały czas jesteśmy w kontakcie z asystentami i trenerem i będziemy przekazywać stąd informacje, które mam nadzieję pomogą wygrać ten mecz.
Ajmo wyżej, Tomasz! Tomasz, wyżej, dawaj druga piłka! Dawaj, dawaj, masz Andrzej, dawaj Andrzej, vamo Andrzej! Vamo Andrzej! Mateusz! Organizacja!
Kto najlepszy na boisku twoim zdaniem?
Szczerze mówiąc, jako drużyna trzeba pochwalić wszystkich.
Maćku, jesteś na łączach w trakcie meczu?
Jestem z Markiem Saganowskim, cały czas z trenerami, asystentami. Przekazujemy uwagi, przekazujemy też to, co jesteśmy w stanie poprawić na drugą połowę, a na pewno jest co poprawić. Pomimo dobrego wyniku wydaje mi się, że nasza gra defensywna może być lepsza po delikatnych korektach, które na pewno sztab przypomni w szatni i walczymy tutaj o pełną pulę, nic się nie zmienia. Musimy tutaj kontynuować naszą dobrą grę defensywną, ale być trochę skuteczniejsi w ataku i wierzę, że 3 punkty będą nasze.
Teraz ulica Bułgarska rozgorzała teraz od dźwięku fajerwerków. Co prawda nie widzę ich, bardzo żałuję, bo uwielbiam takie pokazy pirotechniczne. Natomiast no, gorąco zrobiło się poza stadionem, na stadionie cały czas jest gorąco, więc widzicie, że temperatura tego spotkania, mimo braku fanów na stadionie bezpośrednio, naprawdę potrafi dać o sobie znać.
Ne, no.